Się śmieję, się tak zagadaliśmy, wyszliśmy z lotniska i ja mówię, czekajcie, bo ja Gdańsk muszę. Wojtek przyniesie tutaj do pokoju walizkę.
Się wystroję, pójdę jeszcze poderwę kogoś.
I jak zawsze, jak jesteśmy w Gdańsku, idziemy Aleją Wojska Polskiego.
Come, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. With some glow due to radiation, two heads where there usually is one. On some.
<laughs> Gorąco, nie?
Ubrany jak na zimę.
<laughs> Czy wy wiecie, ile, ilu Anglików leciało tym samolotem? Po prostu w szoku jesteśmy. Tak to cały czas słychać polską mowę. Po prostu cały czas wszędzie dookoła było słychać angielską mowę. I obok Wojtka siedział taki tata z synem. Pierwszy raz do Gdańska przylecieli na trzy dni.
Na trzy dni chyba tylko.
Tak, znajomi polecali Polskę, znajomi Anglicy i Gdańsk, że aż się skusili i przylecieli. I gdzieś sobie, wiecie, apartament na Starym Mieście wynajęli. Ojej, fajnie, to jest tak miłe, ale Wojtek mówi, że w angielskiej telewizji...
Bo chyba powrót jest w niedzielę, to fajnie mają.
Tak, czwart, no, czwartek lecą i do niedzieli.
No.
Ale Wojtek mówi, że cały czas w angielskiej telewizji reklamują właśnie Polskę i strasznie dużo Anglików lata. I wiecie co? Pod szkołą kiedyś jak odbierałam Maxa, z taką jedną mamą rozmawiałam, Angielką. I oni mają w przyszłym roku dziesiątą rocznicę ślubu. I ona powiedziała, że jej marzeniem jest na tą dziesiątą rocznicę do Polski polecieć. To tak się miło słucha, tak miło. Niesamowicie.
I'm taught to always see the better in people or things that matter. But I never
Widzisz? Przesikałeś dobre miejsce w kolejce.
thought the dagger
Ostatni będą pierwszymi. Szliśmy do kolejki, ostatni do kontroli. Bo tam wcześniej na toaletę się jeszcze zatrzymaliśmy. I wiecie co? Zobaczyliśmy, że na końcu jest bardzo mała kolejka, więc stanęliśmy do tej bardzo małej kolejki. Nikt, jakoś tak ona była za tłumem, że nikt nie widział tej małej kolejki. Jak stanęliśmy do małej kolejki, to pani potem otworzyła jeszcze jedno okienko i zawołała, że możemy podejść. Także parę minut tylko czekaliśmy. No idziemy po walizkę i się śmiejemy, że tylko nasza będzie tu jeszcze krążyć. Kasia po nas przyjeżdża samochodem. Pewnie już czeka. W ogóle bardzo późno wylądowaliśmy. Chyba z prawie piętnastominutowym opóźnieniem wystartowaliśmy i no i trochę później przylecieliśmy.
like it was you.
In the echoes of your lies.
O, jedzie nasza akurat. Max, nie ruszaj nic. Nie, z tatą ją weźmiesz tutaj, czekaj.
Can you hear me harmonize every word that comes out? It almost got the best of me.
Nie, tylko jedną.
Tak?
Nie, my mieliśmy jedną.
Max?
To nie nasza. Chodź, idziemy cioci szukać.
La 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 la.
Tu prosto, prosto. No, tu, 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 Maksiu, tu. Tutaj. Gdzie jest ciocia? Tam, gdzie zawsze. <laughs>
Decorate my lows and glitter. Karma hits you like a mirror.
Ojej. O matko. O matko.
Nie wiem.
Prezenty.
Bańki?
To jest na śmigło zdygus.
A, no tak.
Lany poniedziałek będziemy wodą lać.
O, to się babcia Krysia ucieszy.
O.
Ale to będzie przyjechać do góry wodą?
Ja nie wiem, jak to będzie psikać.
Tu się wlewa woda. I tu masz taki wąż, który będziesz trzymał i będziesz ślał.
O, o.
Ja dziękuję. Boże drogi, Ka- Jezu, Kasia. Autko nawet, matko.
O, a ty brałeś swoje niepotrzebnie.
Potrzebnie, potrzebnie będzie się bawił.
Możesz już schować.
Boże.
O, dzięki.
<laughs>
In the echoes of your lies, dear. Can you hear me harmonize up?
Się śmieję, się tak zagadaliśmy, wyszliśmy z lotniska i ja mówię, czekajcie, bo ja Gdańsk muszę jeszcze nagrać, no przecież, ojeny. A jest tak, jest dwadzieścia pięć stopni, sprawdzałam, ale Kasia mówi, że dwadzieścia dziewięć było. O, tam jakaś panna młoda. No to co? Witajcie oficjalnie w Gdańsku.
Dużo, co? Ja tak myślę.
Mama!
E, no wiesz co? Ja nie wiem, czy ja utrzymam je. O! Dobra.
Wiem. A wiesz, że to jest
Siedzimy w autku już.
To nie jest tego.
A ty idziesz, Kasia, z nami do babci?
Nie, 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 nie.
Nie?
Czekaj, no. Coś tam. Nie się chlebek.
Dobra.
Welcome, this is your life now.
A wasteland where we all take a
Taka limuzyna tam z przodu.
No, no to widzę, bo to nawet na...
Wiesz co, bo, przy, bo przyleciały dziewczyny, wyszła w welonie dziewczyna jedna.
A tak, widziałam je, no.
No, to mi wydaje mi się, że to one.
To pewnie one, nie?
Mhm.
Czekały na tą limuzynę.
Tak, pewnie ma. Ale auto, co?
Ale niezłe, nie?
<laughs>
Mama z tatem też takim jechali, tylko nie czarnym, nie?
No trochę krótszym, no.
No, białym.
Trochę krótszym.
Oj, tam nie był wcale krótszy.
Co to? To bardzo długie auto.
Limuzyna.
No.
Tam musi na jakichś zakrętach.
Właśnie liczyłam, ile nas nie było w Gdańsku. Osiem miesięcy.
Jeszcze nigdy
Coś ty.
Osiem i pół nawet, no.
nie nauczysz się lepiej
Tak? To długo.
Monika też?
pisać.
No tak, bo przecież razem wracaliśmy.
Monika, twoje okulary leżą.
Wołaj.
Osiem i pół miesiąca, no.
Co?
Okulary zostawiałaś ostatnio.
Okulary zostawiłaś słoneczne?
Tak?
No.
Słoneczne okulary Monia zostawiła, nawet nie wiedziałaś.
Nie.
With some glow due to radiation, two heads where there usually is one. On some with you.
Dobra. Po cichu. Dzień dobry! Zaraz większy od babci będzie.
No.
On już buty zdjął. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zaraz się... Ojej.
No cześć.
Maksiu już robi przegląd?
Długo nas nie było, żeśmy liczyli, że osiem miesięcy.
Robisz przegląd?
Cześć.
Tak, to jest nasz pokój.
No. Długo, nie? To wyjątkowo.
Rozłożymy później. <laughs> Max, nie skacz. Max, nie skacz. <laughs> Ojejka. O jacie. Jajka pomalowane, ale co, to są prawdziwe, nie? Już pomalowane sprzedają?
Prawdziwe, kupione, pomalowane. Prawdziwe? O, ta wygoda, już nie trzeba nawet farbować.
Farbować jaj. Zobaczcie, jakie jaja <laughs> ze sklepu kupione, pomalowane.
Ale jaja, jajka pofarbowane.
<laughs>
Światło i idź do pokoju.
Don't know if you know this too. I'd rather be right here with you.
Bagaży jeszcze nie rozpakujemy. Na razie usiedliśmy sobie, kawkę pijemy.
Mogę zobaczyć?
Ciasteczko tutaj babcia ma. Zaraz też ciasteczko pojemy. Babcia chciała dać nam jedzenie, ale my jesteśmy jeszcze tak najedzeni.
No zgadnij, jak, który to będzie obrazek? Zgadnij.
Dobra, Wojtek przyniesie tutaj do pokoju walizkę.
I teraz wyciągniemy upominki dla babci, co jej przywieźliśmy. Akurat siedzimy sobie przy kawce. To akurat babcia, tam mam też rzeczy dla niej. Pamiętam, jak ostatnio się cieszyła i mierzyła przy lustrze. Może teraz też będzie, albo, a chociaż nie, nie wiem, czy będzie teraz mierzyć, ale jak coś, to wam nagram, <laughs> bo to tak słodko wygląda naprawdę.
I, czy nie?
O, jakie ładne. Bardzo ładne to jest.
Nothing else matters right now. It's just you and me, boy.
O, jak elegancko!
No.
Ale ładnie, no. Ale rozmiar idealny, nie? Ale naprawdę ładnie. Pięknie. Ślicznie.
No, no ładnie, ładnie. Jeszcze się wystroję, pójdę, jeszcze poderwę kogoś.
No, o, ładnie, no.
O, piękny kolor, nie?
To, to
Taka na lato idealna. Pięknie. O, to już idealny rozmiar.
Dziesięć lat młodsza.
No, ale jeny. Ale ładnie w takim różu, naprawdę ładnie. Super. A ja za babcią kroczę. <laughs>
No, bardzo ładne.
Ślicznie, nie?
No.
Wow.
Ale te guziki będę musiała przeszyć trochę bliżej.
A co, za ciasne czy za duże?
Za ciasne.
Za ciasne. <laughs> Aha.
Tu będę musiała przeszyć.
A przodem niech się mama pokaże.
Aha, bo to coś będzie.
Pięknie. Pięknie. Wszystko mamy, kolory są, no.
Torba.
No już tamta chyba się zużyła, to już czas.
No trochę tak.
Czas na zmianę, na nową, nie?
No nie.
Do Max, do babci mówię.
No mówię, tylko kogoś poderwać teraz na to wszystko.
Do babci, ładny kolor.
멈췄으면 좋겠어 둘이. Don't take your eyes off me, baby. You're the one that I need.
No, no ja mówię, jak tylko poderwać kogoś teraz.
Takie fajne są sweterki, nie? Takie, no bluzeczko sweterki.
말해볼게. 너만을 기다.
Mm, babcia siedzi jeszcze, dokończę kawę. Wojtek z Moniką, z Maxem poszli na plac zabaw, żeby Max się wyszalał. Jeszcze do sklepu ym, podejdą coś do picia kupić. A ja zaczęłam rozpakowywanie. <laughs> W tych szafkach zawsze tutaj rzeczy chowamy, jak jesteśmy u babci i, i dalej czekają na nas. Także tutaj już zaczęłam do jednej swoje rzeczy wykładać. Chyba z Wojtkiem weźmiemy jedną, a Maxowi dam drugą, bo Max ma więcej rzeczy. Eee, no w sumie z walizki już trochę rozpakowałam, bo tam, wiecie, te rzeczy, co babci przywieźliśmy, były, ale jeszcze plecaki mamy pełne. Dobra, wiecie co, największy problem tak naprawdę miałam z laptopem. Ryanair ma na swojej stronie y, wymiar plecaka Dokładnie taki, jaki jest mój laptop, w sensie o, o wysokość i o szerokość chodzi. I jeżeli do tego do, dodamy, wiecie, pokrowiec i jeszcze plecak, to się już robi za dużo. I ja się tak stresowałam, no bo jak będę filmy montować. Ale Wojtek mówi, nie ma problemu, bo zamiast w plecaku na prosto go włożyć, to tak trochę pod kątem i wtedy spokojnie plecak się za, wiecie, zapnie i wtedy jest wszystko ok. Ale nikt na szczęście nie sprawdzał, ale to mnie stresowało najbardziej, no, ale jest wszystko ok. Oni właśnie wrócili.
Zdjąłem już buty.
Wziąłeś Maxi loda?
Zdjąłem już buty.
No to zobaczymy, co kupili.
Chcesz?
Mogę spróbować. A ja ci
Daj.
Taką siatkę mają, byli tutaj w Dominiku obok babci w domu.
babcia
Spróbować.
Może rozpakuję najpierw. O, jakie chipsy. E, siedemdziesiąt złotych dwadzieścia dwa grosze zapłacili.
A wiesz, co to jest babcia?
I tak, Monia sobie kisiel wybrała.
No ale wiesz, co to znaczy? Co, co robi babcia babcia?
Tu są trikasy. Ryż czerwony.
No, dlaczego babcia jest babcią?
Doktor Witt. Co to jest?
Nie wiem.
Woda smakowa? Napój jakiś?
Dlatego, że ma dziecko i to dziecko ma dziecko.
Tu jest Lipton Tea brzoskwiniowa. Woda dla Maxa. Sok warzywny, nie, świeży pomidor
Ja mówię mam.
Ciocia Kasia ma dziecko, które też ma dziecko.
pikantny. Świeży pomidor klasyczny.
Dlatego jest babcią.
Nata.
Ja mówię mamą, a ty mówisz babciu.
Citrus mix. Sok z buraka, cola zero.
Jakbyś ty miał dziecko, to by tata był babcią.
Prażonki krewetkowe. No i te chipsy w kotle prażone.
A ja dziadkiem.
No jakbyś ty miał dziecko.
Aha, ty mu
Albo Monia.
Cześć, dziadek.
tłumaczysz?
Albo Monia.
A Monika tłumaczy Maxowi, co znaczy, że bab babcią być,
Cześć, dziadek.
No się zdziwił, że ba ba mama jest mamą moją.
yy, ciocią być. Aha, że babcia Krysia jest mamą taty, Max się...
Już wiedziałeś to, tylko zapomniałeś, nie?
On się, on się zawsze zdziwi, nie? I potem zapomni, i potem znów się dziwi.
Mm.
Naprawdę też o tym o
Pyszny.
Babcia galaretę
smaku góry balonowej?
Pyszne.
zrobiła.
Mhm.
Uuu.
Tak samo. Taki sam.
O jeny, no to nie mogę się doczekać, jak to tak. Chciałeś takie spróbować?
Mhm.
A ja mam jeszcze jeden prezent.
Ciocia, masz pieprz?
To jest babcia.
Masz pieprz?
Ty mu się myli, babcia, ciocia.
Ciocia? Ciocia, masz pieprz? To jest babcia.
Babcia! A, że pomylił.
Babcia, masz pieprz?
Co?
Pieprz masz?
Pieprz?
Aha.
Mhm.
Nie wiem, czy mam. Nie wiem.
Zaraz babcia zobaczy.
Tata zaraz zobaczy.
Jutro deszcz.
Jutro deszcz? Coś ty, a miało być tak ciepło.
Po, po południu. O, po południu.
Znaczy będzie pewnie ciepło, tylko burze.
Burze.
O.
Deszcz.
dwadzieścia pięć stopni ma być, ale po południu deszcz i burze.
Stopni, jest!
No tak.
A kto tu podbiera kiełbasy z talerza? <laughs> No i mamy kolacyjkę przygotowaną, galareta, chlebek. Zobaczcie, tutaj węgorza babcia ma.
Niam, niam.
Niam, niam. <laughs> Tak się już cieszysz? <laughs> Tutaj mamy szyneczki, kiełbaski, ta jest kiełbaska na ciepło, ta jest na zimno i ta jest na zimno. No i zasiadamy, smacznego.
Może ty masz zawsze dzień jest?
Jeszcze jeden upominek zapomniałam dać. Taki mały, ale delikatny, ostrożnie, bo delikatne to jest.
Prosto z Ameryki?
Prosto z Ameryki. <laughs>
Zobacz, co babcia dostała, Maksiu.
Maksiu, zobacz, babcia prezent rozpakowuje.
Co to?
Powiedz babci.
Statua Wolności!
Aha.
Statua Wolności z Ameryki.
Pokaż babci, gdzie ty byłeś.
A
Tam u góry on był.
W środku.
W
Mm.
to było takie wysokie.
środku.
I tyle schodów tutaj było.
Mm.
Najpierw weszliśmy o tutaj. Ja myślałam, że to tutaj było, ale tak naprawdę nie, to było tu. I potem tyle schodów było.
<laughs>
Przepraszam. Hmm.
Mm. Dziękuję. Ja, ja nie zasłużyłam na tyle prezentów.
Oj, nie. Max myje zęby, babcia już poszła spać, a my z Wojtkiem właśnie łóżeczka przygotowaliśmy. Wojtek był u Wojtka siostry i przyniósł łóżko polowe. No i zobaczcie, jak będziemy tutaj sobie leżeć. O, tu my, tu Max. I będzie fajnie, wygodnie. Wiecie, że Max nie może zasnąć. Tyle się działo, tyle przeżyć, spotkanie z babcią, że on teraz, wiecie, leży i myśli. Ja już przyszłam do łazienki, szykować się do spania, zmywam makijaż, myję się. I tak się zastanawiamy, może z Wojtkiem jakiś film obejrzymy. Monika, ja nie wiem, czy Wam mówiłam, Monika u Kasi przez ten czas będzie mieszkała, nocowała. I sama nie wiem, czy ona przyjdzie tu jutro na śniadanie, bo wiecie co, ma jutro tyle do napisania na uniwersytet, ale ma po prostu na jutro tyle pracy, bo pojutrze musi jakąś właśnie tą pracę oddać. Nie wiem, zobaczymy, nie będę naciskała, żeby tu przychodziła, niech tam, wiecie, zamknie się w pokoju i niech pracuje. Najwyżej możemy jej jakieś jedzenie czy coś <laughs> donosić, albo sobie zrobi potem, wiecie, przewietrzy się, przyjdzie na chwilę. Jutro się okaże, jak to będzie. Ja też jeszcze muszę vloga zmontować i nie wiem, już dzisiaj nie mam siły. Jutro, hmm, jutro powinnam rano usiąść i zmontować, ale wiecie, jak to jest. Jak się siądzie do śniadania, potem będziemy pewnie rozmawiać z babcią. Nie wiem, może to się przedłużyć. Zobaczymy. Trochę się stresuję, ale z drugiej strony się nie stresuję, bo nawet jak wiecie, jeden dzień by nie było filmu, to świat się nie zawali, a ym, chcę się też tą chwilą cieszyć, że tu jesteśmy. Te pierwsze dni są zawsze najcudowniejsze. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, żegnamy się na dzisiaj. Widzimy się jutro. Dzień dobry. Rozpoczynamy nasz pierwszy dzień w Gdańsku. Spaliśmy do po dziewiątej jakoś, tak, nie?
Mhm.
Znaczy Max zrobił nam pobudkę dużo, dużo wcześniej. On wczoraj dosyć późno poszedł spać i tak wcześnie się obudził. Ja nie wiem, teraz cały czas szaleje, bawi się. Zasiadamy do śniadania. Mamy teraz dwadzieścia stopni na zewnątrz, ma być dwadzieścia cztery.
Ale chmurki są. Z twojej plażówki nici.
No niestety.
Mamy już tutaj kawkę, węgorz, łosoś. Dzisiaj post.
Ale post, węgorz, łosoś.
<laughs> Ojeny, się śmiejemy. Post, węgorz, łosoś. I tu jeszcze jajeczka Wojtek studzi.
A co się mówi?
Dziękuję.
No nie.
Nie musisz, nie musisz, nie musisz.
Ile, ile to jest?
Um, sto?
No, a sto złotych to ile to jest funtów? Zaraz cię z matematyki prze.
Dwa?
E, tylko żebyś tata mówi ci ilość, żebyś miał wyobrażenie, ile to jest.
Sto? Boże. Ja już wszystko bym mógł kupić.
O, teraz byś mógł wszystko kupić. Ciekawe co.
Ja bym po prostu...
No.
Patrz, bym...
A może zrobisz zakupy? O, pójdziemy zrobisz zakupy do domu.
Standing on the door, I'm on my way.
Bo ile są lizaki?
Zakup!
<laughs> No, widzisz?
Ale po ile by musiało być, żeby...
Ktoś puka? A Wojtek wyszedł z Maksem z domu. Cześć!
Ale gorąco jest.
Ojej, gorąco jest?
No, plażówka.
Coś ty jednak.
No.
Jabłuszko jesz? Ja widziałam, że ty na drzewie byłeś. Na drzewo się wspinałeś.
Jak wiedziałaś?
Tata mi zdjęcie przysłał. Fajnie! I dziura widzę już jest w spodniach na kolanku, nie?
No już było.
Nie, już było.
Była?
Ale się tak wykasztanił, pokaż mamie.
Coś ty, przewróciłeś się?
Po murku wielki i na beton.
Co się stało? Co się stało? Ojeny, awary, ojeny!
Nie chciałem do domu.
Oj, biedak, nie chciałeś, szkoda było ci marnować czasu. <laughs>
Na plac zabaw.
Ja w ogóle siedzę przy komputerze i montuję vlog, ale jakie fajne zakupy oni przynieśli z warzywniaka. Zobaczcie, mamy taki piękny arbuz. Mamy banany. Ojej, a jak pachnie ten koper. Cały worek ogórków będzie Wojtek robił małosolne. Trzy takie piękne mandarynki. Zobaczcie, jakie piękne truskawki. A jak pachną, ojejka, takimi, takimi naprawdę słodkimi truskawkami pachną. Pomidorek, no i koper i zobaczcie, z czosnkiem. I za wszystko zapłacili dziewięćdziesiąt jeden złotych trzynaście groszy.
No idziemy.
To gdzie teraz? Do rybnego, tak?
Tak.
Dobra, no to pa.
Na papa.
Pa! Pa! Ups.
A million things I guess that I should say, but I am done. Yeah, I'm done. Letting go of all my heavy load.
I waited for the moment to unfold.
No.
Wszyscy razem się zeszli. Cześć Monia, pokaż koszulkę. A jaką masz ładną koszulkę, bardzo fajna. No i co, Maksiu, wróciliście wreszcie?
Tam buty zdejmować, czy nie idziemy?
No na chwilę, nie wiem.
No nie wiem.
No, no i znowu zapomniałem tatę zapytać.
Tu macie. <laughs>
O co?
Cześć.
Jest.
Dobra, Monika od razu tutaj przyszła, bo idziemy zaraz, yy, musimy zakupy, takie już wiecie, na święta jakieś porobić. Jutro jest sobota i sklepy są krócej czynne, no a też jest ciepło, więc no ja też bym chciała się gdzieś przejść.
No, więcej.
Zaraz pójdziemy, ale zobaczymy najpierw, co Wojtek w tym rybnym kupił. No i właśnie Monika z nami się przejść, z nami pójdzie. Dwie gazetki sobie kupiłeś?
Nie, to nie jest gazeta.
A nie, pokaż, a to bańki są. Hu, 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 fiu, fiu, fiu. No i tutaj zakupy. O, watę kupili. Musimy rzeżuchę e, zasadzić, bo ja tutaj mam właśnie rzeżuchę przywiozłam z Anglii. <laughs> Znalazłam to, przywiozłam i przywiozłam też, zobaczcie. Przywiozłam barwniki i tatuaże i będziemy tym się zajmować dzisiaj albo jutro. No i co tutaj jest?
Na ziemi są.
To jest moim.
O, naleśniki z twarogiem. A jaka cena? Kilka naleśników dwadzieścia cztery złote prawie. Ja dziękuję.
Cztery.
trzydzieści osiem złotych za kilogram. Cztery naleśniki, cztery, trzy, dwadzieścia cztery złote. Ja.
Teraz otworzyć.
Co tu jest jeszcze?
No, to jest takie masz?
Krewetki trzynaście pięćdziesiąt trzy, dwieście złotych za kilogram. Nieźle.
Lizak z gumą.
Cztery krewetki. Cztery krewetki za czternaście złotych. No ja nie mogę z tych cen.
Pięć miało być.
A może tam jest pięć, ja nie zauważyłam.
Dla ciebie ja nie chcę.
No to jest Kaczor Donald.
Nie, ja chciałem tylko te zabawki, ja lubię.
Nie, Max, będziesz czytał.
To jest Kaczor Donald, to fajne, to jest komiks.
No nie ma.
Zobacz, masz obrazki.
Nie no, wyciągam, a tam zobaczcie, wszystko cieknie. Dobra. Mm, barszcz czerwony, sok pomidorowy, tatar z pstrąga, a tutaj y, tatar z łososia, paprykarz z dorsza, pasta z halibuta. No i tutaj e, słodycze teraz są o zapachu rybnym.
Pościć możesz, tak?
<laughs> Dobra, tu jeszcze coś. Ile zapłaciliście?
Miało coś robić.
W sklepie rybnym sto pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści, a tu, tu, tu pewnie gazetki Maxa. Nie, to tylko potwierdzenie. Jejka, jakie tu zmiany. Ulicę tutaj robią. Nową, nawierzchnię. Uhuhu. Ładnie tutaj będzie.
Hej, możesz spać.
A tak dziwnie, jak te fontanny nie, nie działają, nie? Ale zobaczcie, jakie drzewa tu są w ubrankach. I jak zawsze, jak jesteśmy w Gdańsku, idziemy Aleją Wojska Polskiego. Będziemy przechodzić koło mieszkania, w którym kiedyś mieszkaliśmy. Tak fajnie wrócić tutaj zawsze na tą ulicę.
So baby, I will pack up my things, leave before you
O, tutaj już mieszkaliśmy. Tu mieszkała Wojtka mama. A tutaj mieszkaliśmy my. Wejście do klatki i tutaj te pierwsze dwa okna. Tu był pokój Maćka i Moniki. Tu był nasz salon, kuchnia i sypialnia i łazienka z drugiej strony.
Yeah, baby, I don't want anything from you but some peace. Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a vow.